Ry.
Okej, dziś nagrywamy z moją przyjaciółką Julką. W,
Siemano, kolano.
w Spray Paint
Na, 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 na.
na prywatnym serwerze, no bo z ludźmi by się nie dało.
Bez sensu.
Bo chyba jeśli...
Na priwu to jest takie spokojne, aż, aż się nie chce malować, no. Tak jest pięknie. Ej, a wiesz, że kiedyś jak ja z kolegą weszłam do takiego serwera, to cały świat był różowy.
O nie.
Taki zamalowany. Cały różowy.
Nie, ja... Ja bym nie, nie wytrzymała na takim serwie, no bo ja nienawidzę różowych.
I jeszcze było takich dwóch jakby, jakby chłopak i dziewczyna, no ja bym się po prostu zesrała. X D co to było? Ej, zobacz jaki zjazd. W moim wykonaniu zjazd.
Ui.
Dobra, zaczynajmy odcinek X D.
Dobra, to mamy rysować na temata.
Dobra, no to dawaj ty pierwsza.
No to nasze ulubione zwierzątko, kotełek.
Moje też, ej.
Nasze.
<laughs> Dobra, idę do wentu.
Okej. No to
Jezu, tak tu ciemno. Jak tu się ciem- ciemno zrobiło, Jezu.
kotełek. No to koteł.
Jak ja nie umiem kota rysować.
W sumie idę do innego miejsca.
Chyba że umiem rysować patyczaka. <laughs>
Patyk jak też się. Patyk jak też dobry. Dobry. Wiem, gdzie narysuję kotełki.
Elo, ja już maluję. Może to będzie najgorszy kot w moim wykonaniu.
Nie martw się, on będzie na YouTubie.
Dobra, widzowie zagłosują na ciebie. Na pewno na ciebie. Bo mój kotek będzie najgorszym kotkiem. Taki jakby nie z tej planety. Boże, co mi tu wychodzi, no. Jezuniu.
Dobra. Mój kotek będzie cute, twój taki patyczkowy.
A mój będzie dziwny. Dosyć dziwny. A tyle dziwny, że większość osób za...
Może dziwacy na niego zagłosują.
na pewno zagłosują na ciebie, no bo mój kot no jest jakiś opętany, no. No, no mój kot jest opętany, no.
Real też był. Ale mi pięknie uszka wyszły. Proszę powiedz, że mi takie drugie wyjdzie.
Może.
Dobra, wyszło mi. Ale średnio. Dobra, jestem layer siedem, lol.
Dobra, ja to... Ja... Tym razem będę czekała na ciebie. Bo ja już skończyłam.
Już zrobiłaś?
No, a co?
A zresztą ja też skończyłam. Tylko moje oczy są naprawdę głupie. Dobra, czekaj, jeszcze ja poprawię tylko.
Dobra, mój kotek będzie mieć ciemniejszy dół i tyle.
Dobra, to idziemy najpierw do twojego. Idziemy najpierw do twojego kotela. Dobra, czekaj, ja wejdę z wentów.
No, on jest w widocznym miejscu, dlatego się starałam. Jakby to jest przy miejscu, gdzie zaczynałyśmy odcinek.
O lol. Nie, no twój dużo lepiej wyszedł.
No dobra, czekaj, ok, to poprawię.
<laughs> Dobra, no to chodź po mojego. Chodź po mojego sierściucha. Come on.
Idziemy do twojego sierściucha.
Sierściucha. Pewnie możesz się śmiać. Proszę bardzo, możesz się śmiać. <laughs>
Nawet w sumie nie taki zły.
Ta spadła. Ja nie mogę.
No wpadło, kurde, to jest ciemno.
Boże, tam masz drabinę, kobieto.
Fuj, to jest okropne. Wait, biały spray. Zawsze to robię, by znaleźć drabinę.
Ja nie mogę. Ale mój koteł jest gorszy. Dobra, teraz możecie głosować, widzowie, od jeden do dziesięciu. A, i jeszcze mam do was opinię. Słuchajcie, postanowiłam z Alisą, że zrobimy tak. Na sto oks pokażę swoją twarz.
Możemy tak zrobić, powiedziałeś mi to dopiero, dopiero przed chwilą, ale
Jakoś. Dobra. Dobra, no to teraz ja wymyślam kategorię.
clear, rób, lub, lub, rób ten.
Chodź na środek. O, jesteś. Dobra, no to kategoria może to...
Ej, zrób clear, clear the paint.
Hmm, deskorolka. Deskorolka.
Okej. No to deskorolka, to deskorolka. Deskorolki jeżdżą po ziemi, więc na ziemi.
Ale dobra, ja, ja, ja już mam miejsce i ja już rysuję. Elo. Dobra, mam na czarny.
Może inny kolorek. O.
Moja deskorolka będzie miała kolor fioletowy.
A moje szaro-fioletowy będzie bardzo długa.
Kto by chciał róż- taką długą tą?
No.
Jezus Maria, jak ja tego nie przemyślałam. Boże.
Mm. O.
Już bym wolała swoimi kredami rysować.
Serio?
O, ej, ładnie mi wyszło.
No mi też.
Nie, jednak brzydko. Kolejny rysunek oddaję dla Alisy.
Czyli dla mnie.
A i właśnie, jak, jak też dobijecie Al, y, Ali, Alisę, Alisce, jakbyście dobili pięćdziesiąt ops, mówi i swoje prawdziwe, prawdziwe imię.
Oni znają moje prawdziwe imię.
A znacie?
Znacie. Musisz wymyślić coś innego, słuchaj.
Dobra, elo, ja <laughs> narysowałam, nie wiem co to jest, ale dobra, zamazuję to, bo to jest jakiś...
O matko, no musiałam uciąć kawałek deski.
Dobra, no to na przykład, no to teraz, no to teraz może,
E, co się... Ej, nie, nie no. Wykieściłaś mi.
ale co?
No to skorolkę, dobra. Musisz wymyśleć coś innego.
Dobra, no to nowa kategoria, no to może być, kurde,
Ui.
czekaj, daj mi pomyśleć. Boże, co by tu dać? Jezu. Dobra, łóżko. Totalnie nie mam pomysłu.
Okej, idziemy spać.
Dobra, elo, ja już rysuję. Jak się robiło brązowy? O, dobra, już mam.
Od pomarańczowego bierze się, bierze się brązowy.
Wiem, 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 wiem.
A co?
Tak, a co? Tak, a co? Tak, a co?
Kto zna, kto zna ten, y, kto zna Krainę Lodu, daje, daje plusika.
Krainę lodu.
W sensie daje suba.
Łapkę w górę. Albo będę wdzięczna za subika, ale łapka w górę też będzie dobra.
<laughs> Przynajmniej. Jak nie subik, to łapka. Skończyłam.
Ja zaraz skończę.
Albo nie, poczekaj jeszcze, ty jeszcze poprawię.
Ła.
Dobra, skończyłam. <laughs> I Boże, co to jest?
Ja też. W sumie moje też wygląda dziwnie. No to no to spotykamy się w miejscu, gdzie
Albo nie, poczekaj, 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 jeszcze nie. Jeszcze nie, ja sobie zrobię dodatek.
zaczynałyśmy. Dobra, to ja sobie pojeżdżę na nogach. Ui.
Dobra, już, już skończyłam. Idę na środek. Where are you? Daj, idziemy do twojego, where are you?
Dobra, chodź. Chodź. Tutaj jest.
O Jezu, <laughs> co ty zrobiłaś?
No coś takiego.
Co, ona śpi na ziemi? Boże. O nie, co ty narysowałaś? Już to wygląda jak już nie powiem co. Ja nie mogę.
O kurde, też się zorientowałem.
Dorysuj tej kropkę i będziesz wiedziała, o co chodzi. Oh no. Ale dobra, no teraz lecimy do mojego.
Wiem.
Dawaj.
No to wstawimy cenzurę.
<laughs> Jak nawet nie umiesz.
Nawet lepiej w sumie.
No może i lepiej.
Dobra, dawaj clear.
Ale ja umiem rysować betsy. Więc dobra. Dobra, no to kolejna twoja kategoria.
Dobra, dawaj clear. No to moja kategoria. Wait. Wiem. Narysujemy. Mm.
Jeździmy na nogach.
Narysujemy, czekaj. Rower!
Oh no. Dobra, dobra, no to ja idę, idę do takiego pomieszczenia. Ja idę do Subway. Dobra? Idę do Subway.
Okej. Do Subwaya. Nowe warstwy zmniejszę.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
Boże, pomocy ludzie. Co ja narysowałam? Zmasz to, Julka, zmasz to.
Dobra, rysujesz.
Nie wytrzymię.
Co?
Co to jest? Boże. Ludzie głosuj, od razu mówię, głosujcie na nią. Bo ja już skończyłam. Nie, no ja totalnie tego rysować nie umiem. Skończyłam, elo.
No ja też.
<laughs> Boże.
Zaraz skończę.
Skończyłam, wychodzę z Subwaya.
Czekaj.
Jezu, co to jest? Nie, no ludzie, głosujcie na nią. Będzie się śmiała godzinami z mojego.
Nie.
<laughs> Ja nie mogę.
Dobra, mam flagę przy siodełku. Hej.
Szybko, szybko, szybko.
Jadę na swoim rowerku. Hm.
Boże, dobrze. Jezus, teraz.
Uciekasz od swojego roweru.
E, nie? Jestem cały czas, jestem cały czas w Subwayu.
Widzę cię. Nie, ty nie jesteś w Subwayu.
Dobra, chodź, skończyłaś?
Tak, chodź.
No to teraz do mojego idziemy najpierw.
Widzisz go?
No widzę,
No i ła!
come on. Może się śmiać. Trzy, dwa.
Mm. Co w tym takiego śmiesznego?
W tym chodzi mi o figurę, <laughs> jak to wygląda.
No w sumie wygląda bardziej jak koń, ale to nie taka kategoria była.
<laughs> Nie no, koła mi pewnie wyszły trochę.
Jestem koniem! <laughs> Wpadłam pod koła roweru.
Tylko że trochę za wysokiego chyba zrobiłam. <laughs> No, nie mogę, dobra. Nie, dobra. dziesięć na dziesięć. <laughs> Nie, dobra, zmazuję to. Dobra, no to to była ostatnia kategoria.
Podpi- opisałam twój, twój rysunek.
To dawaj, żegnamy się już.
To koń.
Niestety, żegnamy się już. Taki był plan, no nie?
Mm.
Coś na odcinek.
No to dzięki za oglądanie, do zobaczenia i do następnego. Pa!
Nara!